Hollywood pokazuje rzeczywistość w taki sposób bezalternatywny i to jest największy problem, który my jako ludzkość w ogóle mamy w tej chwili, że wierzymy w to, że musi być tak, jak jest, że katastrofa klimatyczna się wydarzy, że do tego kryzysu wielkiego dojdzie, że jakby apokalipsa jest nieuchronna, bo nie potrafimy sobie wyobrazić, jak inaczej mógłby funkcjonować świat. I problem z kinematografią światową, tą wielką, którą te filmami, które oglądamy na streamingach i do których chodzimy do kina, na które chodzimy do kina i które wszyscy oglądamy, jest taki, że właśnie one podsuwają nam wizję tylko jedyną możliwą. I to jest problem też polityczny. Pamiętajmy o tym, że kryzys klimatyczny jest też kryzysem politycznym, bo on się nie bierze z tego, że tak musi być, prawda? Że to jakby to i kinematografia światowa też jest wynikiem pewnych zjawisk politycznych.